Muzeum Kinematografii, Plac Zwycięstwa jeden. Znajdujecie się Państwo na Placu Zwycięstwa, gdzie pod numerem jeden znajduje się Muzeum Kinematografii. Budynek wzniesiony został jako rezydencja łódzkiego fabrykanta Karola Scheiblera, zwanego Królem Bawełny. Swój obecny, pałacowy kształt budynek zawdzięcza przebudowie z lat tysiąc osiemset osiemdziesiąt cztery do tysiąc osiemset osiemdziesiąt siedem, przeprowadzonej według projektu warszawskiego architekta Edwarda Lilpopa. Stosunkowo skromny zewnętrzny wygląd budynku, utrzymany w stylu neorenesansowym, kontrastuje z niezwykle bogatym i różnorodnym wystrojem wnętrz. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku pałac stanowi siedzibę jedynego w Polsce Muzeum Kinematografii. Chlubą kolekcji muzeum jest cesarska panorama, popularnie zwana fotoplastykonem. Nic więc dziwnego, że elegancko urządzone pokoje, mogące służyć za gotową scenografię, od lat przyciągają ekipy filmowe. Podążając tropem twórców oscarowych, to właśnie w tych pałacowych przestrzeniach Andrzej Wajda zrealizował część zdjęć do nominowanej do Oscara Ziemi Obiecanej. W filmie gospodarzem rezydencji jest grany przez Franciszka Pieczkę bogaty fabrykant Müller. W towarzystwie swojej córki Mady, w rolę której wcieliła się Bożena Dykiel, oprowadza on Karola Borowieckiego, w tej roli Daniel Olbrychski, po pełnych przepychu pokojach. Müller, demonstrując swoje bogactwo, stara się skusić Borowieckiego do ożenku z Madą. W trakcie opowieści, przemierzając kolejne reprezentacyjne sale, wychodzi na jaw, że fabrykant z rodziną mieszka w swojej starej chałupie. Jednak pałac jest mu potrzebny, by zaznaczyć swoją silną pozycję w mieście. Ostatnie sceny filmu również były realizowane w pałacu Scheiblera. Tym razem jednak gospodarzem jest już Borowiecki, najbogatszy lodzer męż, który urządza bal dla elity miasta. Związana jest z tym pewna anegdota. Podczas realizacji zdjęć w sali balowej panowała wyjątkowo wysoka temperatura, którą spowodowały liczne reflektory o dużej mocy. Kiedy otworzono okno, jedno z wielkich kryształowych luster nie wytrzymało gwałtownej zmiany i pękło, a film polski musiał płacić wysokie odszkodowanie. W autobiografii Wajda przyznał, że choć spędził w Łodzi cztery lata podczas studiów w szkole filmowej, nie zdołał wówczas polubić miasta. Dopiero realizacja Ziemi Obiecanej była dla niego wspaniałą przygodą, w trakcie której Łódź odkrywała przed nim coraz to nowe fragmenty swej niezwykłej przeszłości. Powieść Reymonta, na podstawie której Wajda nakręcił film, jest z jednej strony fascynującym materiałem opowiadającym historię przyjaźni trzech młodych mężczyzn, Polaka, Żyda i Niemca, rozgrywającym się we wzrastającej w siłę wielokulturowej stolicy przemysłu. Reżyser obawiał się jednak, że mnogość pobocznych wątków i drugoplanowych postaci uczyni obraz zagmatwanym, nie do końca zrozumiałym. Postawił więc na wyrazistych aktorów, zadaniem których było stworzenie niezapomnianych kreacji.
Wajda wspominał, że kiedy film zdobył nominację do Oscara, w Hollywood prowadzono ożywione dyskusje na temat tego, ile taki film z jego rozbuchaną scenografią musiał kosztować. Tymczasem w Łodzi to była nadal istniejąca dziewiętnastowieczna rzeczywistość, która jakby czekała tylko, by przy niewielkich zabiegach adaptacyjnych zaistnieć na ekranie. Rezydencja Scheiblerów była scenografią do ponad trzydziestu filmów i seriali, z czego wymienić można choćby Stawkę większą niż życie, rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty ósmy w reżyserii Andrzeja Konica i Janusza Morgensterna, Jak daleko stąd jak blisko, rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty pierwszy w reżyserii Tadeusza Konwickiego, Vabank, rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy w reżyserii Juliusza Machulskiego, w którym wykorzystano zabytkowy fotoplastykon, czy Rodzina Połanieckich, rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty ósmy w reżyserii Jana Rybkowskiego, gdzie zabytkowe wnętrza Pałacu Scheiblera udawały wenecki apartament nowożeńców. Kiedy w latach osiemdziesiątych budynek stał się siedzibą Muzeum Kinematografii, musiał przejść gruntowny remont obejmujący piwnice, które przystosowano do potrzeb wystawienniczych. Bogata kolekcja muzeum zawiera zarówno zabytki z dziedziny techniki, na przykład latarnie magiczne, projektory kinowe czy kamery filmowe, ale także liczne plakaty filmowe czy figurki bohaterów filmów animowanych. Pierwsza wystawa, jaką zaprezentowało muzeum, dotyczyła właśnie Ziemi Obiecanej Andrzeja Wajdy, ale w trakcie swojej historii muzeum organizowało wystawy monograficzne także innym polskim twórcom, w tym twórcom oscarowym Romanowi Polańskiemu i Agnieszce Holland. Na początku dwa tysiące piętnastego roku, wkrótce przed ceremonią oscarową, w muzeum otwarto wystawę poświęconą filmowi Ida Pawła Pawlikowskiego. Dzisiaj możemy podziwiać złotą statuetkę Oscara przyznanego temu filmowi w kategorii Najlepszy film międzynarodowy właśnie w tym muzeum. W przylegającej do budynku dawnej wozowni w dwa tysiące szóstym roku otwarto kino studyjne Kinematograf.